To jest bardzo nowy wątek dla przedsiębiorczości rodzinnej. Tak patrząc dekadami, to czekaliśmy dobrą dekadę na takie rozwiązanie. I muszę powiedzieć, że ta ostatnia prosta procesu legislacyjnego bardzo nas wszystkich ucieszyła, bo turbulencji jak to w procesach legislacyjnych było bardzo wiele, natomiast muszę przyznać, że dwa takie kluczowe aspekty odegrały na samym finiszu bardzo dużą rolę. Po pierwsze, ogromna determinacja całego środowiska, którym bliskim, które po prostu blisko jest przedsiębiorców rodzinnych i które miało ogromną determinację do tego, żeby jak najlepsze rozwiązania wdrożyć i jak najlepsze rozwiązania wypracować. A po drugie, i tutaj przyznam szczerze, że muszę to powiedzieć, to, że to był dialog, to był autentyczny dialog dwóch stron, ta druga strona, która pracowała nad ostatecznym kształtem tej ustawy, również była uważna na wysłyszenie pewnych rzeczy, które były kluczowe. W związku z tym tą ustawę, którą mamy w tej chwili, uznajemy, jak oczywiście tam są, już nie, pewnie nie o niuanse chodzi, ale co do zasady, naprawdę to jest dobre rozwiązanie i dla wielu rodzin biznesowych myślę, że to będzie realna alternatywa do zaplanowania tej długowieczności, o której tak dużo mówimy.
A z jakimi problemami borykali się dotąd przedsiębiorcy?
Ja myślę, że jakby, bo rozumiem, że pani też pyta o to, co ta ustawa w związku z tym daje i czy jakby które problemy ona rozwiązuje. Myślę, że takim jednym głównym, bo tych problemów jest bardzo dużo i pewnie oj by nam nie starczyło ani dnia, ani pewnie i wieczoru, ale taki ten główny, który właśnie zabezpiecza cały proces fundacji i zakładania jej i w ogóle to myślenie fundacyjne, to jest zabezpieczenie przed rozdrobnieniem majątku, ponieważ właściciele, którzy są w pierwszym pokoleniu, zazwyczaj są decydentami również dlatego, że są stuprocentowymi właścicielami. I patrząc teraz w kolejne pokolenia, tak jak pani tutaj przywoływała uprzednio to myślenie szwajcarskie, niemieckie, to można sobie wyobrazić, jak jesteśmy w czwartym, w piątym, w szóstym pokoleniu, jak ta gałąź, to drzewo genealogiczne, jak nam się rozwija, jak każda z tych gałęzi się rozrasta, no to trzeba niedużej wyobraźni, żeby sobie móc przewidzieć, w trzecim, czwartym pokoleniu to nie będzie 100%, to nie będzie 50%, tylko to będzie jakaś cząstka tej własności, którą jeśli by dzielić tak zwanym modelem rodzic-dziecko, czyli dlatego, że jesteś moim dzieckiem, to otrzymasz jakieś udziały, no to wtedy rzeczywiście ulega to rozproszeniu. I wszystkie kłótnie, które mogą z tego wynikać, albo takie uczucia pewnej niesprawiedliwości, albo no ja za mało, a ten za dużo, a ja się bardziej angażuję, a ja nie wiem, a ten się mniej angażuje, a dostał tyle samo. Jakby to rzeczywiście jest duża trudność w tym, żeby wydyskutować, jak to powinno być, a fundacja wyjmuje niejako całą tą masę spadkową, wszystko to, co do niej włożymy, wyjmuje spod ustawowego dziedziczenia, w związku z tym nie podlega potem temu rozdrobnieniu. I to jest jakby główna intencja, jak miała tak najkrócej ją określić.
Czy w tej fundacji rodzinnej będą brali udział również członkowie spoza rodziny? Jak to właściwie wygląda?
To jest bardzo ciekawe pytanie i ja myślę, że to pytanie też trochę zahacza o to, bo wie pani, oczywiście, że teraz my mamy ogromne, duże zainteresowanie, też my jesteśmy w bieżącej relacji z właścicielami, oni do nas dzwonią, słuchaj, no czy tą fundację to już zakładamy, czy już piszemy statut i w ogóle. Ja mam taką swoją odpowiedź na to do moich przyjaciół, mówię, wiesz, jak mnie przekonasz, że ta fundacja dla ciebie jest dobra, to ja ci ją założę, ale naprawdę najpierw mnie przekonaj, że to jest dla ciebie dobre. Ponieważ abstrahując od bardzo korzystnych rozwiązań podatkowo-prawnych, które tam są wszyte, główną intencją musi być wątek sukcesyjny. I teraz z mojej perspektywy wcale nie zawsze to rozwiązanie jest rozwiązaniem dobrym, bo pani pyta o osoby z zewnątrz. My często, czy właściciele często idą w kierunku fundacji dlatego, że mają tak zwane pasywne dzieci, to znaczy pasywne w swoim biznesie. Te dzieci się realizują gdzieś indziej, za granicą, w Londynie, myśmy je wspaniale wykształcili. Nasze dzieci, drugie pokolenie jest wspaniale wykształcone, jest absolutnie międzynarodowe, doświadcza, podróżuje i też żyje w różnych miejscach, nie tylko w Polsce. W związku z tym ta statystyka, o której my mówimy, te 8% dzieci, które chcą przejmować odpowiedzialność, no to jest porażająca statystyka. W związku z tym też te potrzeby szukania alternatyw są niezwykle duże. No i tutaj warto sobie odpowiedzieć na pytanie, a czym w ogóle jest sukcesja, zanim pójdę do fundacji, bo fundacja dotyczy ostatniej, z naszej perspektywy, ostatniej części całego procesu sukcesyjnego. My mówimy, to jest model 5W, musisz dać wiedzę, temu następnemu musisz dać władzę, władzę w rozumieniu odpowiedzialności, dobrego przywództwa, autorytetu. Musisz zbudować wspólną wizję międzypokoleniową, czyli to jest to trzecie W. Robimy to wszystko na wspólnych wartościach. Jak my chcemy je zdefiniować, co dla nas jest istotne, czy rozwój dynamiczny i ściganie się z rynkiem, czy raczej step by step, tak jak Miele powiedział, oddawaj firmę nie trzykrotnie większą, tylko w dobrej kondycji co 30 lat. Więc jakby to jest ustawienie priorytetów i dopiero jak to wszystko wiemy, to dopiero idziemy do własności. A może tak być, że w tej układance, w poszukiwaniu tej logiki sukcesyjnej wiedzę i władzę wydelegujemy na zewnątrz. Wiedzę i władzę, to o co pani redaktor pyta, mogą dostać menadżerowie z zewnątrz, mogą dostać nasi pracownicy. Własność zazwyczaj pozostaje przy rodzinie, chociaż tutaj też mamy różne przypadki, bo są też akcje pracownicze, jakby tych rozwiązań też jest sporo. Fundacja dotyczy z mojej perspektywy ostatniego elementu układanki własności.
Według wyników badań, którymi dysponuje Ministerstwo Rozwoju i Technologii, tylko w mniej właśnie niż 10% firmach potomkowie biorą pod uwagę właśnie przejęcie firmy i prowadzenie jej dalej. No i skąd właściwie takie małe zainteresowanie?
Tak, jesteśmy, ja pani powiem tak, my jesteśmy autorami tego badania, my robimy je cyklicznie co 3 lata, to jest badanie realizowane na licencji szwajcarskiej i właśnie po to robimy je w gronie międzynarodowym, żeby mieć też ten benchmark, żeby zobaczyć, te 8% to mam płakać, czy te 8% mam powiedzieć, no taki jest świat teraz. No ja niestety trochę płaczę, bo te wskaźniki ogólnoświatowe są trochę wyższe, niewiele, te różnice też nie są duże, tam jest około między 16 a 24 są te wyższe kwotowania. Ale wie pani, pani redaktor, jakbyśmy sobie popatrzyli też, dlaczego te dzieci, no dzieci, mówimy dorosłe dzieci, nie tam 35-40-letnie, dlaczego oni nie przejmują tej odpowiedzialności? Tam tych motywów tego poszukiwania drogi alternatywnej jest wiele. Myślę, że jednym z ciekawszych z nich jest to, że mimo, że nie przejmują, to ponad 60% tychże dzieci zakłada swoje biznesy. Także ten gen przedsiębiorczości jest, tylko że no, nowa ekonomia popycha ich do innych rozwiązań. To już nie jest, wie pani, no przepraszam, to już nie są branże, które częstokroć to nie są branże, które są im bliskie. Niedawno żeśmy z koleżanką rozmawiały, słuchaj, rodzice ubojnie mają. Ciężko jest, naprawdę ciężko przejmować takie modele biznesowe, które nie są zgodne po prostu z wartościami indywidualnymi danych osób, nie? Po drugie, bardzo ciężko się pracuje z założycielami. To w ogóle to nasi przyjaciele psychologowie, z którymi pani rozmawia, no pewnie doskonale potwierdzą, bo założyciel, który, my tak często też używamy takiej przenośni, nie, że sukcesja to jest taka sztafeta pokoleń, no i ten nestor przekazuje tą sztafetę, tą pałeczkę przekazuje tę, tylko wie pani, jak popatrzę sobie na rynek polski, no to dobra, no jesteśmy w tej sztafecie, tylko tych, którzy przekazują, no okej, są, jest ich tam trochę, tylko ten, który biegnie, zazwyczaj zakładam, że biegnie szybciej, że biegnie dynamiczniej, że po to mu przekazuję, że on ma więcej siły. No a żeby to móc wykorzystać, no to muszę się trochę posunąć, <laughs> żeby on biegł szybciej. Nasi założyciele się często nie posuwają, nie robią tego w bok, robią to albo się posuwa, a potem znowu wraca.
Do pewnego etapu życia, ale do pewnego wieku młodzi nie są traktowani poważnie. Czy to jest mentalność nasza polska, skoro pani ma doświadczenia z innych krajów? Co właściwie nie sprzyja jakby prowadzeniu rodzinnych firm czy przekazywaniu majątków? Jaki mental mamy?
Bardzo się zgadzam z tym komentarzem, że i też mam taką nadzieję, że jak zrobimy to badanie, na razie nie możemy go robić, bo w inny sposób, po prostu taka jest metodyka. Rzeczywiście te osoby są młode, więc to jest również moja nadzieja na to, że to się zmieni, że z czasem Będzie inaczej. No przy czym te badania, my realizujemy je czwarty raz, robiliśmy 4 razy z rzędu, co 2 lata i one tam się nie różnią. Nie? Jakby to jest stała, która się nam cały czas w badaniach pokazuje, ale to jest dobra poszlaka, żeby sięgnąć do starszaków. Natomiast odnosząc się do tego, czy to jest efekt Polski, nie, to nie jest efekt Polski. Dosyć często mamy do czynienia właśnie z takim podejściem, ale chciałabym zwrócić uwagę, że niezależnie od tego, w którym kraju jesteśmy, jest to efekt pierwszego pokolenia najbardziej. Czyli najbardziej widoczny to jest w tej tranzycji z pierwszego do drugiego pokolenia. Potem trzecie, czwarte i piąte, ponieważ ja sam doświadczyłem tego, co to znaczy zabierać władzę ojcu, walczyć o nią, pokazywać się od jak najbardziej profesjonalnej strony, pokazywać się jako osoba, która naprawdę jest pełna pomysłów, ale nie bez odpowiedzialności za nie. Więc nie chcę tego robić swoim dzieciom, mając to w doświadczeniu, w pamięci już to kształtuję inaczej. Wspaniale jakby prowadzą w ogóle wychowanie młodzieży nasi obecni sukcesorzy. To jest naprawdę niesamowite móc obserwować, jak ci, którzy są już prezesami. Bo mamy taki program, który uwielbiam, to jest Akademia Sukcesora. To jest program, dlatego go uwielbiam, ponieważ to jest taki program, gdzie 15-20 sukcesorów z całej Polski zbiera się i podróżuje z sobą przez cały rok. Podróżuje w różne miejsca, do różnych firm, odwiedza te firmy po to, żeby doświadczyć innej kultury organizacyjnej, innych rodziców, ponieważ często jest tak, że to jest ich pierwsza praca i jedyna praca, mimo że ma 40 lat, to 20 lat przepracował po prostu u ojca, bo ojciec mówi, gdzie będziesz chodził, ja cię tutaj wszystkiego nauczę. I to też prawda, że tam pewnie by zaczynał od dużo prostszych rzeczy. Tutaj dostawał na klatę takie zadania, których w korporacji by mu nie dano. No ale to też kosztem czegoś, więc często, żeby zniwelować tą różnicę, to właśnie potrzebne jest takie spojrzenie gdzieś indziej. I mam takie poczucie, że ci, którzy biorą udział w takim zanurzeniu, w takiej głębokiej samoświadomości, w takim plemiennym byciu razem, nagle mają takie poczucie, że to nie chodzi o tego tatę, to nie chodzi o jednego czy to nie chodzi o daną, tylko chodzi o to, że jakby większość z nich ma podobnie. Większość z nich ma podobne stresy, większość z nich musi pokonywać podobne lęki, podobne obawy. I oni tego nie chcą dla swoich dzieci. I te dzieci tam 7-10-letnie, bardzo fajnie prowadzone, to mam takie poczucie, że w tym kolejnym pokoleniu już będzie inaczej.
No, jeżeli mielibyśmy porównywać nasze własne podwórko do tego, co dzieje się w ogóle na świecie, a stamtąd też czerpie pani swoje doświadczenie w prowadzeniu pani biznesu, to jakie wartości jeszcze moglibyśmy jakby zassać, a czym moglibyśmy się podzielić?
Wie pani co, dziękuję za to pytanie. Bardzo dziękuję za to pytanie. W zeszłym tygodniu miałam też dyskusję w dość podobnym temacie. Myślę, że jest kilka takich rzeczy, które ja tam naprawdę szczerze podziwiam. Pierwsza z nich to jest pewnie też wynikająca z tego, że nasi założyciele, nasi właściciele wciąż jakby wyrastają z tego głodu przedsiębiorczego i to skalowanie biznesu jest bardzo istotne. Ja mam takie poczucie, że w dojrzałych gospodarkach wcale niekoniecznie ta skala jest numerem jeden. No jeżeli weźmiemy trochę pod uwagę ten kontekst coraz ważniejszego dla kolejnych pokoleń i ufam też dla nas, zrównoważonego rozwoju, no to wiemy, że zasoby ziemi zużywamy 1,5%, 1,5 raza. Znaczy ziemia jest tak wykorzystywana, że nie możemy robić tego więcej. I ta świadomość u nas jest budzona tak powolutku czy przez raportowanie ESG, czy przez to, że młodzież puka i się pyta o to, jak inaczej i czy na pewno tak. Ja mam takie wrażenie, że w tych starszych gospodarkach, zwłaszcza firmy rodzinne, bardzo, nie chcę już tu przywoływać takich znanych Patagonii i innych, które oddają swoje akcje na rzecz po prostu planety uznając jako interesariusza strategicznego. To jest znany przykład i jakby on jest opublikowany, natomiast mam wiele doświadczeń osobistych, rozmów z właścicielami firm dużych, rodzinnych, gdzie ta świadomość zaczyna bardzo mocno przesuwać się w kierunku takiej odpowiedzialności za kolejne pokolenia. I to bym bardzo chciała, żebyśmy choćby zauważyli, wzięli pod inspirację, że nie zawsze szybciej, to znaczy lepiej i żeby nie mylić ruchu z postępem.
A to, co moglibyśmy wnieść już jako działający właściwie na tych samych zasadach, o tych samych wartościach kraj, bo przecież bez fundacji rodzinnej odstawaliśmy tak naprawdę od Zachodu w tej przedsiębiorczości. To czym moglibyśmy się podzielić? Co mamy dobrego do przekazania?
Świetnie, dziękuję. Wie pani, pani redaktor, myślę, że to, co naprawdę słyszę, będąc w tych bardzo zacnych gremiach międzynarodowych, gdzie oni tak celebrują tą długowieczność i to jest dla nich naprawdę istotne. Jak jesteśmy tam z rodzinami, które no, mają te set lat i więcej, to to, co oni podziwiają w nas, to są nasi sukcesorzy. To jest myśl młodego pokolenia, to jest ich odwaga, to jest ich przedsiębiorczość, to jest ich umiejętność kreatywnego myślenia, redefiniowania celów, zauważania szans, to jest ich odwaga, to jest to, że oni budują startupy w ramach naszych przedsiębiorstw, budują małe pączki jako projekty, jako coś, okej, nie mogę całego, to tu ci tato pokażę, to tu wam pokażę, to jest nowa marka, nowy brand, to jest nowe przedsięwzięcie. To jest fantastyczne, bo to świadczy o tym, że nie boją się, są odważni, są przedsiębiorczy i myślę, że to jest coś, co naprawdę realnie czuję i nie jeden raz doświadczyłam, że patrzą na tą naszą młodzież, mówią wow.